Sun up, sundown. I know now you are the one. I know now.
Słuchajcie, w końcu udało nam się dojechać do Marmaris, czyli ostatniego kurortu tutaj na wybrzeżu Morza Śródziemnego i Egejskiego, w którym nigdy nie byliśmy.
I jak tu dojechaliśmy po tych trzech dniach drogi, no to zrozumieliśmy, dlaczego poprzednim razem, jak objeżdżaliśmy tutaj wybrzeże, ominęliśmy to miejsce.
No trochę się rozczarowaliśmy zaraz po przyjeździe, mimo że jest to miejsce polecane w wielu przewodnikach jako jedno z najważniejszych w ogóle na wybrzeżu.
Dokładnie, ale w sumie chyba nie ma tutaj tego, co my najbardziej lubimy w Turcji. Choć oczywiście rozumiemy, jeżeli ktoś ma inne zdanie na ten temat, ale na wypadek, gdyby kiedyś przyszło nam napisać przewodnik po wybrzeżu, na co się na razie nie zanosi, postanowiliśmy zwiedzić gruntownie również to miejsce. Zapraszamy z nami.
W najwęższym miejscu, które ciągnie się długo, plaża wygląda mniej więcej tak, czyli tutaj mamy knajpki, tutaj chodnik i zaczynają się knajpowe leżaki. Ile? Cztery rzędy.
Jak wygląda sama woda?
Wygląda trochę jak w takim mazurskim jeziorze, nie jest krystalicznie czysta, mimo że jest czysta tak biologicznie. Są tutaj ryby piękne, kolorowe, krabiki i tak dalej, ale no właśnie, to jest błogosławieństwo i przekleństwo to położenie Marmaris. No bo spójrzcie, nie ma nudy. W jedną stronę, w drugą widzimy piękne góry, tą wyspę, te łódeczki, super. Nie ma też ogromnych fal. Ale no właśnie, trochę klaustrofobicznie. Taki widok.
I trochę taki, no, nieprzyjemny jest ten piasek nad y, morzem. Nie wiem dlaczego. Jest taki gruby, jest brudzący. Wychodzimy stąd brudni po prostu.
Tak, on wygląda bardziej jak taki żwir.
Dokładnie.
Nawet trochę jak wulkaniczny, ale chyba nie ma skąd być wulkaniczny. Więc sami się przyjrzyjcie, jak to wygląda.
Popatrz. Tu jesteśmy na już trochę ładniejszej plaży, bezpłatnej, aczkolwiek na plus trzeba przyznać, że postawione są te parasolki, które dają trochę cienia. Natomiast popatrzcie, ile tu jest śmieci.
I to tak przez całą długość plaży, aż przykro patrzeć. A jak się pomyśli, że one wszystkie pójdą do morza i powiększą wyspę śmieci, zabijając po drodze trochę zwierząt morskich, no to naprawdę serce się kraje.
Co w samym Marmaris można zobaczyć?
No na pewno takim punktem obowiązkowym będzie twierdza położona na wzgórzu, choć nie tak bardzo, żeby ją było widać z każdego miejsca. My tutaj idziemy, błądzimy i próbujemy dojść.
Tak. Wokół twierdzy są też kamienne, piękne, stare budynki. Też takie uliczki ciasne, ciężko dostępne z wózkiem, ale warto się tutaj gdzieś pogubić.
Bardzo malowniczo. Natomiast niestety nie wszystkie miejsca, które mogłyby być tak malownicze, zostały w pełni wykorzystane. No bo tutaj popatrzcie, za nami mamy jakiś piękny stary budynek, tak.
Karawanseraj, tak.
A niestety został wykorzystany jako jakiś...
Skład piwa.
No tak, dokładnie, to jest karawanseraj z tysiąc pięćset czterdziestego piątego.
A najgorsze, że właśnie Marmaris ma bardzo mało starych budynków i każdy jeden wydaje się na wagę złota. I tutaj mamy najstarszy meczet w mieście. Wcale nie wygląda zachęcająco.
Podobno jest z tysiąc siedemset osiemdziesiątego ósmego, ale jakoś tak w ogóle po nim tego nie widać.
Wygląda, jakby był z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego. Wchodzimy w uliczkę, która ma niesamowity potencjał. Piękne budynki, stare, kamienne. Niestety praktycznie każdy został skopany. To dopiero początek. Dalej jest uliczka pełna nocnych klubów, które moim zdaniem nie powinny się tutaj znaleźć, a w jakiejś nowej części miasta. Natomiast tutaj, wokół twierdzy, no można by utrzymać fajny taki klimatyczny styl. Niestety ktoś tego nie dopilnował. Właśnie studia tatuażu i to popatrzcie, w jakich budynkach. Tutaj miało być nowocześnie, ale w takim budynku coś takiego. No i wszędzie reklamują się nocne kluby. Thank you.
Potrzebuję nowych butów.
No i tak, idziemy wzdłuż klubów nocnych i pojawia się coś ładnego. A całość mogłaby wyglądać mniej więcej tak.
Więc naprawdę zamiast znaleźć ukojenie od piekącego słońca, tutaj przyjemny spacerek sobie zrobić tymi wąskimi uliczkami, które powinny być klimatyczne, no to człowiek się tylko dziwuje, jak można było to tak skopać i jeszcze czuje zapach moczu <laughs> i naprawdę no nie jest jakaś specjalnie przyjemność tutaj się przechodzić. No przykro, przykro.
Tak, no bo wychodzimy kawałek dalej. Jesteśmy w samej marinie.
Jak trochę wam będziemy lecieć staropolszczyzną, to się nie dziwcie, bo akurat jesteśmy na Krzyżakach i trochę nam się <laughs> przeje.
Udziela. Tak.
Niestety. No, popatrz.
O ja. No tutaj bardzo słabo to wygląda.
Kolejne jakieś imprezownie. Ale właśnie chyba te imprezownie powodują, że Anglików jest tutaj mnóstwo.
To znaczy, no tak, nie wiem, co jest skutkiem, co przyczyną, ale na pewno jest to równanie dwa plus dwa równa się cztery, jest kupa Anglików, jest bardzo dużo nocnych klubów. No i niestety goście tych nocnych klubów wychodząc też nie zostawiają po sobie porządku i ładu. Widzimy tu powybijane okna nawet, co w Turcji w sumie nie zdarza się często w takich miejscach.
A propos.
No. I nie jest to kwestia tego, że jesteśmy po sezonie, bo przecież w Alanii bywaliśmy jeszcze dużo bardziej po sezonie, w listopadzie, no grudniu nawet.
No, zimowaliśmy praktycznie.
I tak nie było, więc no,
Ona jest też adresowana jednak do innego e, odbiorcy, natomiast tutaj chodzi o to, żeby dobrze poimprezować.
odbiorcy.
Co nie znaczy, że oczywiście tylko i wyłącznie takie miejsca są.
Ale odbija się to też na cenach, ponieważ ceny są tu podawane w funtach brytyjskich. Jest tu bardzo ładnie. Wspinamy się w stronę twierdzy. O, już ją widać zresztą. Nie jest ona jakaś bardzo okazała, dlatego trudno ją dostrzec, jak się nie jest dokładnie pod nią.
Ale podejście jest piękne. Zobacz, jak tutaj to wygląda. Fajnie, te domeczki w stylu greckim.
O, i z tej strony można.
Zapewne po Grekach pozostały.
Tak, tutaj jest bardzo grecko. Proszę, można się zdziwić, nawet taką tabliczkę się znajdzie gdzieniegdzie. Nie wolno się targować tutaj.
Okay, tu jest twierdza, czyli jedyny zabytek tak naprawdę w całym Marmaris. Nie ma tutaj nawet starego <laughs> meczetu, który by, by zasługiwał na to, żeby go odwiedzić. Także skorzystajmy z tej jedynej atrakcji. Tutaj mamy i twierdzę, i muzeum archeologiczne w jednym, więc wszystko, co tutaj w okolicy odkopano, zobaczymy właśnie w jednym miejscu. To zdecydowany plus. Chociażby dla samego widoku na twierdzę warto wejść. Zobaczcie, całe miasto można stąd zobaczyć. Piękne tereny zielone. Tutaj koło portu, gdzie stoją pirackie statki, którymi można się gdzieś tam wybrać na krótką wycieczkę. Wybraliśmy sobie wycieczkę, rejs statkiem. Było napisane na statku, że to jest taka cicha wycieczka bez muzyki głośnej, ale już w autobusie <laughs> transferowym jest spoko.
Słyszycie tą muzykę cicho? Oni myślą, ciekawe skąd ci ludzie są.
Statek zdecydowanie większy niż ten, przy którym dokonywałem zakupu.
Obiadek, Filipie, w porządku? Wygląda, że tak. Z takim widokiem smakuje znakomicie. Dopływamy do plaży żółwi. Przesiadamy się teraz na małe łódki, którymi popłyniemy w górę rzeki. Jest tutaj chyba z piętnaście, dwadzieścia takich łódek. No i teraz się próbują ustawić w ten sposób, żeby jednego żółwia, który zajada sobie rzucone przez kogoś kraby, tam zobaczyć. Jest to taki gruby przemysł turystyczny.
No tak. Ale teraz jest fajnie, bo się rozdzieliliśmy na małe łódeczki.
<laughs> Jest spoko, naprawdę.
I płyniemy na...
No, w górę rzeki, koło miasta Delian, żeby zobaczyć te skalne grobowce. Jesteśmy tutaj w błocie. Małżonka, wypowiedz.
Mamy taką skłonność ostatnio, ale tym razem ku mojemu zdziwieniu to błoto nie śmierdzi, a wręcz pachnie. I to dlaczego? Bo jest z rozmarynem. Ktoś się postarał. Tutaj mamy nawet po polsku opis, na co to pomaga i na co szkodzi. Wypuścił swój nowy telefon. W sensie nie nowy, tylko...
Wracamy dolmuszem. Całkiem nieźle ten transfer jest zorganizowany. Kilkaset ludzi, tak, kilkaset ludzi z dwóch statków upakowali do takich małych busików.
Szacuneczek naprawdę.
Bye. Najlepsze jest, jaka temperatura tu się pokazuje.
O, minus pięćdziesiąt osiem.
Minus pięćdziesiąt osiem, a Eunika się kąpała.
Ja nie wiem, naprawdę jestem pod wrażeniem.
Nie, no nie, no.
Po prostu to było morsowanie i to takie na bogato.
To już klub morsów.
<laughs>
<laughs> Słuchajcie, to jest kafejka internetowa. Taka klasyczna jak dawno temu. Tak i działa. Tutaj młodzi ludzie grają sobie w coś. Nie myślałem, że jeszcze istnieją takie rzeczy, ale biorąc pod uwagę, jak słabo jest z internetem w Turcji, to jestem w stanie uwierzyć, że takie rzeczy mają prawo bytu.
No to idziemy na Grand Bazar, zobaczymy, co to warte.
Gdzieś tutaj Rolexy sprzedają.
No, taki bazarek jak milion w całej Turcji, z podróbkami wszelkiej maści. Ale co ciekawe, ceny tutaj, jak się przyjrzycie, są podawane w funtach brytyjskich.
No całkiem niemałych rozmiarów jest ten bazar, ale co trzeba przyznać, to to, że sprzedawcy nie są jakoś bardzo natarczywi. Można sobie spokojnie tędy przejść i o, trochę odetchnąć od żaru słońca. Jeśli chodzi o samo położenie Marmaris, no to jest ono w sumie dość korzystne, ponieważ płynąc na przykład na wycieczkę statkiem stąd, można dotrzeć do bardzo ciekawych miejsc. A z takiej Alanii na przykład, no to po prostu się wypływa w morze, tyle co się opłynie samą Alanię i to wszystko. Natomiast tutaj jest to zobaczyć i to jest fajne. Również w głąb lądu jak się pojedzie, to też są bardzo ciekawe miejsca do odwiedzenia. Co najmniej dwa starożytne miasta, których ruiny się zachowały i można je odwiedzić, i parę urokliwych małych miasteczek, które też warto zobaczyć.
Kilkanaście minut drogi od Marmaris mamy tego typu plażę. Zupełnie nieoblegana, spokojna, woda jest krystaliczna. Też nie jest to bardzo szeroka plaża, ale jest kameralnie, cudownie. I zobaczcie na to. cztery kilometry dalej znajduje się Amos, antyczne miasto, gdzieś tam z siódmego wieku przed Chrystusem, więc nie mogliśmy odpuścić. Podeszliśmy, mimo że już się robi ciemno, ale okolica jest piękna, widok jest super. No i ruiny wydają się dość okazałe. I teraz zaczyna się wspinaczka. Mnóstwo schodów na górę, ale chyba warto, bo widok ma być cudowny. Niewiele z niego zostało, dość słabo zachowany. Może i dlatego wejście jest bezpłatne, nikt tego nie pilnuje, ale jednak widoczek niezły. Jest to miejscowość Datça.
Stara, czyli Eski Datça.
Tak.
No, w skali klimatyczności od jeden do dziesięciu to jakieś dwanaście <laughs> albo i lepiej.
Tak, wykorzystana każda przestrzeń, ale tak nie na jedno kopyto. Każdy to zrobił oryginalnie.
Tak, ze smakiem, z wyczuciem jakimś estetyki. No przepięknie, naprawdę.
W Marmaris to kawałek są tego typu pomniki. Ten, <laughs> śmiejemy się, że przedstawia Patrycję karmiącą koty, aczkolwiek ilość kotów codziennie się zmienia. Wyobraźcie sobie wieczory spędzane na takim tarasie z takim widokiem albo takim. Za dnia to wszystko jest puste. W tej chwili dopiero zaczyna się życie. Natomiast pytanie, co dzieje się tam, w tej najsłynniejszej, opiewanej przez biura podróży części, czyli tam, gdzie życie nocne tętni do samego rana. Sprawdźmy to. <laughs> Wiecie co, po prostu ta, no powiedzmy, dzielnia zupełnie inaczej wygląda w nocy. Ona jest zrobiona tak, żeby wyglądać dobrze w nocy. Z tymi neonami, no nie widać, że to są stare budynki. Po prostu jest, no, jakiś tam klimat stworzony. Nie wszystko działa teraz, bo to już jednak mocno po sezonie i te kluby zamiast obstawione, ten wielki tutaj dalej nie działa. Działa tutaj ten tani keps, jeden, drugi, trzeci, jakieś tam szoty tequili, inne takie się reklamują. No tutaj zobaczcie, nie ma ludzi póki co. To też jest puściutkie, to jest puściutkie, okej. W sezonie przypuszczam, że tutaj naprawdę ciężko byłoby się przecisnąć. Teraz, no tak, ta ogromna. Może to będzie jeszcze działać trochę później. Za to w samej marinie życie tętni, jest po prostu cudowny klimacik. Lekka kakofonia się robi, <laughs> ale zobaczcie, tutaj muzyka na żywo. W kolejnej knajpce również. W dźwiękach tej muzyki niektórzy postanowili łowić ryby. Kot czeka na jakąś okazję, coś mniejszego może się trafi. Bardzo przyjemnie. No i praktycznie większość stolików jest zajętych. Tu jest taki park rozrywki dla dzieci.
Pokazać. Nie uwierzycie, ile kosztuje wstęp. pięć lir to się równa na nie wiem ile. Mniej, mniej niż złotówkę chyba.
Złotóweczkę. No i złotówkę, no.
pięćdziesiąt groszy.
No i to jest piękne. Właśnie taki kolejny ukłon w stronę rodzin z dziećmi, co bardzo sobie cenimy.
Jak to się cieszy, małe.
Ciężki podjazd, wymagający wspinaczkę. Piękny ten zakątek, naprawdę rajsko tutaj po prostu zrobili. I podsumowując, to nie jest tak, że będziemy wyjeżdżać z Turcji niezadowoleni, aż tak nam się w głowach nie poprzewracało.
Oczywiście było tutaj wspaniale, bardzo nam się podobało, ale
No, z plusów oczywiście to, co zawsze w Turcji, pyszne jedzenie, bardzo mili ludzie, pokąpaliśmy się w wodzie, no bo jeszcze jest ciepła. Także w sumie wszystko było ok, tylko może gdyby nas ktoś pytał o to, czy polecalibyśmy mu Marmaris na wakacje, to zastanowilibyśmy się, czy jednak...
zależy dla kogo, no nie? Bo jeśli jesteście typem imprezowicza, no to właśnie jest idealne miejsce i według wielu przebija na przykład Bodrum, bo tutaj to całonocne życie faktycznie funkcjonuje.
Dokładnie. Natomiast dla nas chyba takim hitem jednak na wybrzeżu pozostaje wciąż Alanya. Nie wiem, czy to z sentymentu, ale chyba jest ona jednak w innym klimacie utrzymana i nam bardziej przypada do gustu. Jest po prostu ciekawsza, jest dużo rzeczy do zrobienia w samym mieście, dużo rzeczy do zobaczenia. No i no nie ma tych właśnie <laughs> imprezowni, które dla nas osobiście są minusem, zwłaszcza jeżeli bierzesz pod uwagę, że mamy ze sobą Filipka.
Tak, więc ja na swoim prywatnym rankingu gdzieś na piątym albo szóstym miejscu umiejscowiłbym Marmaris.
No i ja podobnie. A dajcie znać, co wy o tym myślicie, czy wam by się tu podobało i który z kurortów wam się podoba osobiście.
Trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia.
Hej, hej!
Z tej strony Marcin.
Eunika?
Patrycja.
A no i jest jeszcze Filip. Jesteśmy rodzinką z Krakowa, którą ciągle nosi po świecie, a swoimi przygodami dzielimy się z wami na tym kanale. Najwięcej kręcimy się po Bałkanach, ale często bywamy też w Turcji, Grecji i we Włoszech, czyli na trasie legendarnego pociągu Orient Express. Zapraszamy do oglądania i subskrybowania, a także na nasz profil na Patronite.
And don't say you're sorry about it all.